Cześć, dzisiaj przychodzę z całkiem innym filmikiem. Będzie to recenzja książki, jaką ostatnio przeczytałam, więc zapraszam do oglądania. Pierwsza recenzja książki, jaka się pojawia właśnie na moim kanale, jest to książka Magdaleny Witkiewicz „Listy pełne marzeń”. Jest to historia pewnej starszej kobiety, która przechwyca listy dzieci, które piszą właśnie do Mikołaja. Każdy właśnie list jest dodany przed danym rozdziałem, którego właśnie dotyczy. W tych listach są różne rzeczy zawarte. Niektóre dziecko marzy o czekoladzie, inne o tym, żeby mogło się uczyć, kształcić w danej dziedzinie. Inne dziecko by chciało dostać fortepian, więc naprawdę marzenia są bardzo zróżnicowane. Pani Maryla stara się każdy list dokładnie przeanalizować i ocenić, któremu dziecku warto by było pomóc, któremu właśnie dać taką wędkę, żeby na przyszłość zaowocował jej dar. Jedno dziecko marzyło, aby mieć fortepian, nauczyć się gry, bo jej stary właśnie się zepsuł, więc pani Marylka właśnie postarała się, aby to marzenie zostało spełnione, co w późniejszym czasie zaowocowało, bo dziewczyna stała się słynna. Pani Marylka sama w życiu nie miała łatwo, miała ciężko, ale już o tym właśnie nie będę Wam wspominać, żeby nie spoilerować. Książka jest lekka, przyjemna, szybko ją się czyta, ale bardziej bym polecała ją w okresie świątecznym, bo ma taki trochę magię świąteczną, tym bardziej, że są pisane tutaj listy do Świętego Mikołaja, więc tak bardziej tematycznie. Ale odchodząc już od samej treści tej książki, chciałabym Wam wspomnieć, że kupując tą książkę wspieramy Fundację Świętego Mikołaja. Tą właśnie informację mamy tutaj na książce. Więc bardzo fajny gest ze strony autorki. Szczerze mówiąc, nigdy wcześniej o tej fundacji nie słyszałam, dlatego troszkę zagłębiłam temat i sprawdziłam, czym się ona zajmuje i o co chodzi. Fundacja Świętego Mikołaja wspiera właśnie dzieci, żeby mogły się kształcić w danym kierunku, żeby mogły pobierać nauki. Pieniążki idą dla dzieci właśnie z Polski, ze wschodniej Ukrainy oraz syryjskiego Aleppo. Jeżeli byśmy chcieli wesprzeć fundację, możemy wpłacić jednorazowo jakąś symboliczną kwotę lub zapisać się na comiesięczny abonament. Wtedy co miesiąc zostają nam pobierane pieniążki z banku lub też teraz możemy przekazać 1% podatku, co nas kompletnie nic nie kosztuje. Dlatego serdecznie Was zapraszam do odwiedzenia tej strony. Link podam Wam w opisie, żebyście nie musieli szukać. I dajcie mi koniecznie znać, czy znaliście tą fundację, czy czytaliście tą książkę, jaką też możecie mi polecić, jeżeli czytaliście coś jeszcze Magdaleny Witkiewicz, ja czytałam jeszcze Uwierz w Mikołaja, też była bardzo fajna. I to chyba było na tyle. Mam nadzieję, że moja recenzja pierwsza tutaj na kanale Wam się spodobała i zapraszam do kolejnych filmików. Pa, pa!